Nazywam się Rafał Herman i będę miał przyjemność przeprowadzić rozmowę z byłym zawodnikiem Stomilu Olsztyn, a obecnie trenerem kadry WMZPN rocznika 2010, a także asystentem selekcjonera reprezentacji Polski do lat 17. Witam Cię, Grzesiu.
Witam.
Z nami jest Grzegorz Żytkiewicz, jeszcze tylko podkreślę i chciałbym się, Grzegorz, na początku Ciebie zapytać, jak u Ciebie się zaczęła ta przygoda z piłką nożną? Czy to może tata zaszczepił w Tobie pasję do futbolu, czy to jakoś inaczej się rozpoczęło?
No inaczej, tata mój w ogóle nie był ze sportem związany. Natomiast faktycznie on zawiózł mnie na pierwszy trening w dniu moich 11 urodzin, czyli 17 luty 93, tak się zaczęła przygoda ze Stomilem, a wcześniej oczywiście na podwórku z kolegami, od kiedy pamiętam grałem w tą piłkę.
A czy gdzieś od początku u Ciebie trenerzy jakby ten talent spostrzegli, wyróżniałeś się wśród rówieśników, czy to przyszło gdzieś z czasem?
No nie powiedziałbym, że byłem utalentowany. Właściwie na tym pierwszym treningu pamiętam, że bardzo mocno odstawałem od grupy, bo ona już wcześniej była stworzona. Na podwórku może się wyróżniałem, ale to na podwórku to jest inna bajka, więc całe swoje te piłkarskie życie musiałem po prostu ciężko pracować, żeby dojść do jakiegoś tam poziomu.
No właśnie, to powiedz mi, czy Ty uważasz, że wycisnąłeś maksa z tej swojej kariery piłkarskiej, czy można było zrobić coś więcej?
Maksa jak na warunki, które mnie otaczały, to wydaje mi się, że tak. Natomiast czy można było coś zrobić więcej? Przy obecnej wiedzy, przy tym, co obecnie dzieje się przy piłce, przy tej wiedzy, jaką ja mam teraz, to wiem, że można było zrobić znacznie więcej.
Bo piłkarsko jakby nie wyszedłeś poza gdzieś tam nasz region.
No teoretycznie nie. Na studiach jeszcze jak studiowałem na WF-ie w Warszawie, to tam pograłem jedną rundę w tej lidze warszawskiej, no ale to już było raczej takie po drugiej stronie rzeki. Wiedziałem, że to jest tylko taka końcówka mojego grania, żeby dorobić do studiów, więc rzeczywiście ten główny nurt to był tutaj Olsztyn, później na koniec jeszcze Mrągowia, ale tak jak powiedziałeś na początku, wychowanek Stomilu i aż do końca w Stomilu.
To jak wspominasz ten piłkarski czas spędzony właśnie tu w klubie z Olsztyna?
No, poza tym, że powiedziałem, że można było wycisnąć więcej, no to to jest mega, ja mam same dobre wspomnienia, bo mieliśmy super ekipę właśnie począwszy od tego czasu, kiedy miałem 11 lat, aż do samej seniorki, kiedy zrobiliśmy tutaj obecną drugą ligę, po tym jak się Stomil rozpadł z chłopakami tutaj z regionu, atmosfera była świetna. Także ja ze sobą zostawiam tylko dobre wspomnienia.
To kiedy w twojej głowie zaświtała ta myśl, że gdzieś jak skończysz grać w tą piłkę, to pójdziesz w stronę trenerki?
No to jest trochę skomplikowane, bo jak ja skończyłem, to ja nie chciałem mieć z piłką nic wspólnego. Ja studiowałem też gospodarkę przestrzenną tutaj na OWM-ie i ja planowałem swoje życie jakby związać z czymś innym niż piłka. No ale rzeczywiście wiedziałem, że to może być jakaś taka opcja rezerwowa, żeby sobie dorobić i naprawdę tak było.
Stąd te studia na AWF-ie, jakiś tam pierwszy kurs trenerski instruktora i zacząłem tak naprawdę, żeby sobie dorobić do tej pensji, bo pracowałem w innym zawodzie. No i z czasem odzyskałem tą pasję, chciałem wrócić do piłki, no i tak się potoczyło, że teraz żyję tylko z tego i robię tylko to.
Powiedz, bo doświadczenie trenerskie zdobywałeś nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Czy pobyt w Fulham bardzo Cię rozwinął trenersko?
No na pewno. To był taki pierwszy moment, kiedy miałem nad sobą mentora, czy też takiego trenera, który jakby przyglądał się mojej pracy i dawał mi wskazówki, podpowiadał i to jest pierwszy moment, kiedy ktoś mi powiedział o realnym środowisku treningowym. Że do tej pory ja powtarzałem ten trening tak jak ja byłem trenowany, bardziej w formie ścisłej, byłem niezły organizacyjnie, zawsze tam intensywność była, ale dopiero tam ktoś mi zwrócił uwagę na realność środków treningowych i moje myślenie zaczęło iść w tą stronę, a to jest ten kierunek, w którym Polski Związek Piłki Nożnej i Szkoła Trenerów idzie w tym momencie i w ogóle szkolenie w Polsce.
Obecnie jesteś m.in. trenerem kadry WMZPN rocznika 2010. Powiedz, czy praca z kadrą daje Ci satysfakcję, czy patrząc na nasz region, to jest jednak ciężki kawałek chleba?
No patrząc na nasz region, to nie jest łatwy kawałek chleba. Wszyscy wiemy, że poziom tego szkolenia i piłki u nas w regionie nie jest najwyższy, natomiast daje mi ogromną satysfakcję, bo łączy się z tą pracą mojej w Mobilnej Akademii Młodych Orłów i selekcją tych dzieci na co dzień i poprzez kadrę województwa i przez mobilną AMO i daje mi ogromną satysfakcję, bo mogę znajdywać te talenty w mniejszych miejscowościach, zapraszać ich na konsultacje, wystawiać w meczach mistrzowskich i pomóc tym dzieciom realizować ich marzenia. U nas ciężko jest wygrać medal, chociaż my mamy to jakby z tyłu głowy, że to jest nasz ostateczny cel, czy tam podgrzewamy w dzieciach te marzenia, że zawsze wychodzimy na boisko, żeby wygrywać. No ale nie ukrywam, że najważniejsze w historii i jakby w tym, co się dzieje u nas w regionie, jest rozwój indywidualnych tych dzieci.
A jak wygląda właśnie selekcja do takiej kadry wojewódzkiej? Czy wy gdzieś oglądacie te mecze, rozmawiacie z trenerami i na tej podstawie wybieracie tych, których powołujecie na dane spotkania?
No to jest złożone. My mamy też swój system jakby pracy w kadrach wojewódzkich. Tutaj ustaliliśmy razem z koordynatorem wojewódzkim do spraw szkolenia. Zawsze na początku, jak powstaje kadra naborowa, jest arkusz selekcyjny taki, gdzie każdy trener z naszego województwa może zgłosić utalentowane osoby do tej wstępnej selekcji. Dzielimy województwo na kilka regionów, jedziemy z taką objazdową konsultacją, która wszędzie wygląda tak samo. Przyglądamy się tej wstępnie, jest to około 200 dzieci na początku. Z tego wybieramy pewnie z 50 do tej wstępnej selekcji. Wokół tego pracujemy, oczywiście nie zapominając o tych, którzy gdzieś tam na tych naszych arkuszach zaistnieli i poprzez mobilną AMO i obserwację meczów i tak jak powiedziałeś, kontakt z trenerami, on jest mega ważny.
U nas w regionie staramy się co jakiś czas wracać do tych, którzy tej wstępnej pierwszej selekcji nie przeszli.
Dobra, przejdźmy teraz na nieco wyższy poziom. Powiedz trochę o kulisach tego, jak zostałeś asystentem w kadrze do lat 17. Czy to było tak, że trener Lasocki zadzwonił, powiedział: cześć Grzesiek, chcesz dołączyć do naszego sztabu kadry, czy to jakoś inaczej <laughs> wyglądało?
No nie, nie zadzwonił. Trenera Rafała Lasockiego poznałem też przez PZPN. Oprócz tej pracy w Mobilnej Akademii bierzemy bardzo często udział w akcjach sezonowych AMO. Czyli to jest letnia, jesienna, zimowa i wiosenna Akademia Młodych Orłów, gdzie są najbardziej utalentowane dzieci z danego rocznika. No i 2 lata temu już ponad na LAMO w 2021 roku poznałem trenera Lasockiego. No i nie wiem, czy przypadłem mu do gustu. Byłem jego asystentem na początku, później pracowaliśmy na drugim turnusie jakby w oddzielnych grupach. Później byłem z nim na jesiennej, byłem na zimowej i na tej zimowej właśnie on zagadnął mnie, czy jak będzie taka możliwość, czy ja chciałbym pracować przy kadrze Polski. No ja zrobiłem takie oczy, mówię, przy kadrze Polski, mówię, to ja mogę być sprzątaczką, pewnie, że chcę. To jest marzenie każdego chyba trenera, bo to jest jakby no najwyższy zaszczyt. No i trzeba było na to trochę poczekać, ponieważ jakby sztab był już określony w tych pierwszych selekcyjnych kadrach U15, U16, on liczy 9 osób, przy U17 rozszerza się, no i od lipca tego roku jestem już na stałe jako asystent trenera Lasockiego.
Jakie są twoje obowiązki w tej reprezentacji? Za co ty jesteś akurat odpowiedzialny?
No, głównym moim zadaniem jest analiza przeciwnika, plus taka bieżąca pomoc w organizacji zgrupowania, bo tej pracy jest zawsze dużo w organizacji samego treningu, ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim analiza przeciwnika.
A czy to dla ciebie, tak jak mówisz, że w reprezentacji Polski mógłbyś nawet sprzątać, czy to jest takie wyjątkowe uczucie, jak stoisz przed meczem przy ławce rezerwowych i słuchasz tego Mazurka Dąbrowskiego?
No jest to wyjątkowe uczucie, jest to niesamowite uczucie, bo to jest zawsze coś innego niż śpiewać hymn na trybunach na Narodowym, jak się jest kibicem, mimo że tam też są ciarki i jest to takie bardzo budujące uczucie, no to będąc w sztabie, będąc częścią już tej reprezentacji, nawet jeżeli to nie jest pierwsza reprezentacja, tylko ta młodzieżowa, no to ja czuję się wyróżniony, zaszczycony i na pewno jest to wyjątkowe uczucie.
Przejdźmy teraz do kwestii sportowych. Wygraliście pierwszy etap kwalifikacji do Mistrzostw Europy, następnie graliście w turnieju towarzyskim na Cyprze. Jak oceniacie te dwa turnieje w wykonaniu tej reprezentacji do lat 17?
No, cenę taką to trzeba by było trenera Lasockiego zapytać, natomiast no, ja mogę powiedzieć o suchych faktach. Kwalifikacje przebrnęliśmy bez straty punktu, 3 mecze, 3 zwycięstwa. Później był ten turniej na Cyprze, który wspomniałeś, ale to już jest jakby etap przygotowań do drugiej rundy kwalifikacji, która będzie na wiosnę. No i cel zrealizowaliśmy. Także no, trzeba się przygotowywać do tej drugiej rundy, żeby na niej wypaść jak najlepiej.
Właśnie, bo jeżeli chodzi o reprezentację do lat 17, to ta poprzeczka gdzieś przed tą, która w tym roku występowała, została podniesiona wysoko, jeżeli chodzi o same wyniki, ale także i o styl gry.
No pewnie tak, natomiast wydaje mi się, że nie można tak na to patrzeć, że trzeba patrzeć na siebie, na rozwój tych chłopców. Każdy rocznik jest inny i po prostu przygotowywać się do każdego następnego meczu jak najlepiej i po prostu rozwijać tych chłopców i jako drużyna funkcjonować jak najlepiej.
Ale czy zauważacie w tej drużynie duży potencjał, jeżeli mówisz także o rozwój, ale także o to, żeby ci chłopcy w przyszłości grali w dobrych seniorskich klubach?
Znaczy no ja, tak jak wspomniałem, jestem relatywnie niedługo w tej drużynie, natomiast no, ja uważam, że ogólnie w polskiej piłce i w polskim szkoleniu, w polskiej młodzieży jest ogromny potencjał i z każdym rokiem widać to coraz bardziej. Też nie można do końca na to patrzeć przez pryzmat samych wyników, ale ja zauważam to jako trener właśnie kadry województwa, człowiek, który jeździ na te sezonowe akcje i teraz jestem przy tej młodzieżowej reprezentacji jako asystent trenera Lasockiego, że wydaje mi się, że idzie to w dobrą stronę i że te dzieciaki są rzeczywiście coraz lepsze z każdym rokiem.
Wspomniałeś, że przygotowujecie się do drugiego etapu kwalifikacji, to powiedz trochę o tych planach tej reprezentacji do lat 17 na najbliższy czas.
No przede wszystkim teraz czekamy na losowanie, bo te kwalifikacje się w innych grupach dopiero co skończyły. 7 grudnia jest losowanie i o plany, no to też by trzeba było pytać trenera Lasockiego, na pewno będzie planowane coś na styczeń, luty, no bo w marcu w terminie tym UEFA będzie już ta druga runda kwalifikacji, więc nie wiemy gdzie i nie wiemy z kim, ale to tak jak mówię, trener na pewno tam z całym tym sztabem zarządzającym, organizacyjnym coś zaplanują.
Czy Grzegorz Żytkiewicz ma takie ambicje, plan, żeby w przyszłości też pracować z seniorami? Czy ta praca z dziećmi, z młodzieżą to jest to, co najbardziej cię rajcuje?
Grzegorz Żytkiewicz przede wszystkim jest bardzo pragmatyczną osobą w życiu i nie patrzy za daleko w przyszłość i nie wybiega. Teraz może obecnie nie mam takich myśli, bo jestem strasznie zabiegany. Miewałem tak, że mówiłem sobie, a może spróbować z tymi seniorami, a drugiego dnia się budziłem i że nie, jednak tu gdzie jestem jest ok. Natomiast na pewno bycie w tej reprezentacji zaspokaja moje ambicje i w tym momencie ja się tam bardzo rozwinąłem do tej pory. No i też liczę, że będę się rozwijał dalej. Więc nie, w tym <laughs> momencie na pewno nie planuję przejścia do żadnej piłki seniorskiej. Ten rozwój talentów jest naprawdę bardzo satysfakcjonujący. No bo tak jak już wcześniej wspomniałem, na każdym poziomie pomagamy spełniać marzenia tym dzieciakom, a przy młodzieżowej reprezentacji no to już ciężko wyobrazić sobie wyższy poziom. Także to jest super.
No to muszę też zapytać chwilę o tą seniorską reprezentację, bo jesteśmy chwilę po losowaniu baraży. W pierwszej rundzie zagramy z Estonią, a w drugiej z Finlandią lub Walią. Czy awansujemy na Mistrzostwa Europy?
No, oczywiście, że tak. <laughs> Ja jestem urodzonym optymistą i ściskam kciuki i tylko tyle mogę powiedzieć, że jako kibic polskiej reprezentacji no, zawsze mocno w to wierzę, że awansujemy.
To dziękuję Ci bardzo, Grzesiu, za rozmowę.
Dziękuję.